Cześć wszystkim, mamy listopad, minął jakoś już miesiąc, odkąd nie wrzucam żadnego materiału. I to nie jest koniec kanału, tylko po prostu przechodzę na nowy kanał. Ten porzucam tymczasowo, kiedyś coś na pewno będzie wpadało jeszcze na ten kanał i zapraszam Was do następnego kanału, ponieważ na tym kanale przez te 7 miesięcy popełniłem kilka błędów, prowadząc ten kanał i po prostu nie mogę dalej się rozwijać tak, jakbym chciał, więc po to założyłem nowy kanał. I nie zakończam swojej działalności, przeciwnie, ja dopiero się rozkręcam. Przez ten miesiąc nie siedziałem bezczynnie i nie robiłem po prostu nic. Nagrywałem dla Was materiał. Na nowym kanale w sobotę pojawi się dla Was materiał, jak przejechałem 600 km w pogoni za okoniem. W sobotę wleci pierwszy film. Z tego wypadu wleci kilka odcinków i to naprawdę ciekawych. Mega się starałem, żeby to bardzo dobrze wyszło. W tym roku w listopadzie na pewno zobaczycie kilka wypadów nocnych na nocnego potwora oraz w grudniu szczupaka połowimy. Przygotowałem dla Was niespodziankę. Mam nadzieję, że to dobrze wyjdzie. No i od stycznia zaczynamy sezon pstrągowy. To, na co czekałem najbardziej. Już teraz w aktualnej chwili przygotowywuję się do pstrągów. W grudniu zobaczycie, o co chodzi dokładnie. I naprawdę od stycznia ruszamy z pstrągami. Będzie coś mega niesamowitego. W końcu muszę dokończyć serię połowu pstrąga tego 50+. Myślę, że w przyszłym roku na pewno mi to się uda. Ja już nie mogę się doczekać. Oczywiście na nowym kanale będą pojawiały się filmy z tego starego kanału, ale wybiorę tylko te najlepsze i lekko odświeżone, czyli dużo bardziej ciekawsze. Oraz aktualne będą pojawiały się filmy, więc będzie dużo materiałów. Sorki, że nic się nie odzywałem. Ten, kto mnie śledził, widziałem, parę widzów odeszło od mojego kanału od subskrybowania. No ale przez miesiąc naprawdę jeszcze nie wiedziałem w sumie, co mam zrobić. No ale nic, no mam nowy kanał, tam już parę filmów jest, możecie zobaczyć. Idzie zima, ciężki okres, a dla mnie to wręcz przeciwnie. Mega dużo pracy i mówię wam, mega dużo filmów będzie właśnie. No, co mnie mega cieszy, już nie mogę się doczekać. No, kanał zostaje pod tą samą nazwą Dziki Spinning, nie zmieniam tego. Myślałem, żeby zmienić, ale nie, zbyt bardzo się przywiązałem do po prostu tej nazwy. Więc co, widzowie, sorki jeszcze raz za ten miesiąc przerwy i za zero odzewu, że wcześniej nie dałem znać. I zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału, ten kto mnie śledził. Serdecznie was tam zapraszam. Z mojej strony to raczej tyle, już chyba nie mam wam więcej co do przekazania. I tak, większość rzeczy na pewno zapomniałem, bo po drodze tutaj naprawdę myślałem o tym, co wam powiedzieć, tak szczerze. W sumie miałem w głowie naprawdę 1000 myśli, co wam powiedzieć, ale jak przychodzi co do czego, to po prostu wylatuje wszystko z głowy i nie wiem, co powiedzieć. <laughs> No ale mam nadzieję, że przekazałem wszystko.
I to tyle. Wbijajcie na drugi kanał, link macie w opisie. W sumie możecie wpisać nazwę Dziki Spinning, powinniście znaleźć. I co? I to by było na tyle. Widzimy się na następnym filmie. Siemka.